Moi drodzy, w końcu Bloons TD Battles. Ja pierdzielę, nie wiem, co powiedzieć. Zagrałem parę gierek i parę razy rozpieprzyłem gościa, ale parę razy też zostałem rozpieprzony. Grafika tu jest przekozak! Ja już to mogę wam powiedzieć. Tu są spiny i tym podobne, no. Klabariny, klabariny. Są też bananzy i tak dalej. Ale ja cię kurczę nie mogę, no. Na razie chcę to ogarnąć. Więc co, chodźmy sobie może od tak, na ten. O! <laughs> 4 na 3. Ciekawe co nie? In Ruins. Pójdźmy po taki standard, bo widziałem, że tutaj Ninja jest spoko. Spunk Factory. Camo Detection niestety tu nie ma wody, mało jest wody. Powiem tak, po darta bym poszedł albo tak shooter. Chodźmy w Wizard. No i co mi dasz, kolego? Come on! No. Glue. Fuck. Czy tam mi dał mortara, czy... Dał mi mortara. Dobra, pierwsza gra tutaj. Ogólnie nie wiem jak wy, ale to jest kurde ninja. <laughs> O kurde. Nie mogę, no to jest coś pięknego. Czekaj, spawn balony. A, dopiero od drugiej rundy. Ninja dyscyplina, sharp shurikensy i my nie możemy nic więcej wysłać. Ale my idziemy tak standardowo, tak jak trzeba, czyli po prostu lecimy ekonomią czerwonymi. Czekaj, Seeking Shuriken Distraction. I spłukałem się z kasy. No dobra, no. Czy on... Nie, no nie denerwuj się, gościu. Ja tu się dopiero uczę grać. Dobra, teraz tak, trochę słabo. Ja cię kurde nie mogę, to przełączanie pomiędzy tymi. Nie mogę. Niby to jest coś pięknego, ale na dłuższą metę? Czekaj. Czy to się tak samo kurde puszcza, czy co? Nie, to jest wolniejsze. O kurde, ten już jakieś te bierze. Chodźmy po drugiego ninja. Kurde, nie, nie fajnie. W ogóle tu są jeszcze power-upy. Dobra, wysyłam mu czerwone. Nie wiem, czy to jest dobre tutaj.
W sumie właśnie bym poszedł jeszcze w Wizarda, ale to na razie. A, mogę już w sumie po niego pójść, to chodźmy po niego tak w ten sposób i co on ma? Fireballa, Intense Magic, o, Magic Bolts, o kurde, dobra, czarne balony mi wysyła. W sumie ja bym też mu wysłał, why not? To niby jakoś tak ekonomię będzie. Nie wiem, kurczę, co mam wysyłać teraz? Jest runda siódma. On wysyła zielone. A, w sumie zielone są naprawdę szybkie, czekaj. No, to jest w ogóle bardzo wolne. Ej, w sumie te jasno-niebieskie też nie są takie tragiczne. W sumie najpierw bym poszedł po Lightning Bolt. Kurde, to ma jak ten? A, Glue Gunner. Tego to poznam na końcu świata. Dobra, idę tymi jasno-niebieskimi. Albo to są ciemno-niebieskie, a jestem daltonistą. Chodźmy żółtymi. Żółte to już jest wystarczający problem. Ogólnie tutaj się regen. Nie, ja mam za mało ekonomii, żeby to puszczać. Choćby niebieskimi tak normalnie. W sumie mógłbym pójść czarnymi. Tak jak normalnie się idzie. A, nie tymi się idzie. Co nie? Dobra, i teraz jak. Dobra, puść jeszcze tu dalej, okej. Oj, teraz się to. O nie! Lightning Boltsy. Ja powiem, że trochę spanikowałem. O, można puszczać różowe? Tak, w sumie tam są różowe. On będzie chciał albo ze mną szybko wygrać, albo wyślijmy mu parę zebrasów. Zobaczymy, jak zebrasy sobie radzą tutaj. I oczywiście wrócę sobie do ekonomii zielonymi. Ten Glue Gunner po prostu niszczy wszystko. W sumie mógłbym pójść po ten supportowy mortar tak tutaj. Come on. Ej, dobrze, że to. Czekaj, jak tu się. A, jest set target. Oh my god. Dobra. Bigger Blast, Bloon Buster i the big one. Szkoda, że tu są tylko dwa tiery. No i oczywiście Burning Staff. Chciałem tu oczywiście pójść po bumeranga, ale oczywiście się nie dało. W sensie, żeby mi wylosowało bumeranga, ale ja będę oczywiście powoli próbował po to iść. W ogóle można już wysłać Moaba czy coś? Nie można. Podziwiam chłopów, co w to grają tak naprawdę. Ja pierdykam. Także to są randomy w to. Dobra, i teraz już nie mogę nic wysyłać takiego tego. Chodźmy podziel. Czy ktoś w ogóle coś stracił? Nic.
Nie patrząc tak na to, że to jest od taka sobie. Ta. O, w ogóle on ma problemy jakieś. Z jakimi to? W sumie powinienem iść po więcej Gicza, podobno jest tutaj kozak. Wyślijmy mu te ceramiki. Zobaczymy, co nasz kolega będzie robił. Temu to po prostu rozpierdzieli na... To mi na nic to poszło. Dobra, chodźmy po ten drugi mortar. Przy tym drugim mortar... Jaki on jest szeroki, co jest? No... Halo, no on jest za szeroki, czy co? Kurde, ja tutaj tracę czas, a tutaj pojedę. O, tu, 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 tu. A, glue to jest jego ten. Dobra, już wszystko zrozumiane. Chodźmy też po to tutaj. Dobrze jest. Rapid, Birdie Stuff. A, jest i Artillery Battery. Czekaj. Moab czy coś? Jest Moab. Wyślijmy mu Moaba. Let's go! I co, na to jest. Jak to długo trwa? Co jest, chłopie? No. A, literalnie, dobra. I to musi być chyba Bloon Boost. Tak jest. On użył Red Hot Spikesów i Tower Boost. Oh my god. Czy on to wybroni? Nie gadaj, no kurczę, ja tutaj. Wybronił tego Moaba z łatwością. Jestem aktualnie naprawdę zdumiony. Dobra, chodźmy po Spike Factory, bo w ogóle jej nie używam. <laughs> Oto po co mogę pójść przy tym. Ja tu nie mam nic. Nic w ogóle do powiedzenia. Kurde, ja mam tak tu słabo to poulepszane, bo ja w to w ogóle zacząłem dopiero grać. Fakt faktem, że on mi może wysłać coś większego, to jest to. O właśnie, fajnie, kurczę. Czekaj, a to co to daje? Eco Boost. Oh my god. <laughs> To teraz to się dopiero. Przepraszam was, to był lekki lag. Każdemu się zdarza. Dobra. To musi być Tower Boost. No nie, no nie mogę mówić, że to musi być, to musi być, to musi być. Ja pewne rzeczy tutaj jednak znam. Dobra. Jeszcze nie mogę użyć! Kurde, kurde. Kolejny Bloon Boost. Ja chyba tutaj umieram.
Dobra, super, super, przegrałem. No i dziękuję wam za uwagę. Nie, no ja się nie poddam. Ja tu kurde coś jeszcze wygram, ja wam to obiecuję. Chociaż wiadomo, że jak to się skończy. Oh my god. O nie, jest 50% win ratio. Riverside, kurczę. A okej, to takim by działa, spoko. Czyli tak na szybko jeszcze raz. Ninja, Wizard, Spike Factory, bo nic tak skipnął mapę. Nie znam się na mapach. <laughs> Bukaniera. A o, po jakie sprytne! Nie można iść po jakąś mapkę, to jest przekreślona, ale fakt faktem. Dobra, stop. No boomer! Oh my god. O! <laughs> Jasna dupa, czy mogę się wycofać? Nie mogę. Muszę zagrać farmą w Bloonsach jedynce. Może tutaj nie jest aż tak źle. Grać w sensie farmą. Dobra, pierwsza runda, nie mogę nic w ogóle wysyłać. Ninja dyscyplina i to. Prawda? Nie mogę nic wysyłać. Nic a nic. A i tutaj mamy Robofarmera z tego co widzę. Sharpsy. No i formalnie ten 2-1 Ninja powinien wszystko w zasadzie wybronić. <laughs> Chyba gorzej być już chyba nie może, no kurde. A, no tak. Tutaj jest moja nagrywarka, no to co? Wziąłbym ją chyba w sobie tutaj. O. Mortar, dobra. Czy to jest jego ten? Czekaj, i to są już te dobre niebieskie balony, które są szybkie. Zakochaj się w farmie, dobra, spoko. I co? Long life i more bananas, czyli w sumie tak samo jak w tym. Tylko że tutaj są farmerzy. Co jest o wiele lepsze. No. Come on, dziękuję. I teraz tak, czekamy po kolejny ten. Czy na to trzeba klikać, czy co? Jestem naprawdę zmieszany, kurczę. Dobra, farma daje 60. Dobra, idź mi z tym, kurde.
Po farmę pójdziemy po prostu potem. A, jeden one skip, spoko. No, to już wszystko zrozumiałem. Czy on mi w ogóle coś wysyła? Wygląda na to, że tak. Dobra, wyślijmy mu trochę czarnych balonów. Przecież z tym to mają problemy mortary. No ale nie Wizard. Ale w sumie dobra, ej. Jeżeli mu będę ciągle wysyłał ten... A, i ja też jestem... Ja się muszę jeszcze nauczyć troszeczkę na ten temat. Seeking Shuriken Distraction. Okej. Wygram to, ja to obiecuję wam, ja to wygram. Kurde, nie wiem jakim cudem, nie wiem jak, ale kurde, jest powoli, powoli się robi dobrze. Tak, nie robi się dobrze. To jest... O Jezus Maria i ten używał umiejętności tej... To chyba musi być naprawdę rozsławiona ta umiejętność. Jeszcze ma bombę! Bomba mortar! Wizard! Co oznacza, że kurde fajnie by było tutaj z tym, z Churchillem wlecieć. Dobra, more bananas, long life bananas. Pójdę oczywiście w dwie farmy. Bo chcę zobaczyć, jak to jest kurde z tymi tutaj i z tymi drugimi. A na razie może by... W sumie czekaj, Kamo, on ma signal flare. Już na tym. Dobra, ale co ja bym mógł takiego innego wysłać? W sumie zebrasy to by był niezły pomysł. W sensie nie taki, że po easy wina poleciałbym. Dobra. Dobra, czyli tu idę po plantację Banana Republic. Bananowa Republika, kurczę. Ej. Ja tu się rozgaduję, rozgaduję, a tu kurde mam lekkie problemy z tym. Dobra, chodźmy po tego. Po Wizarda, ciach, ciach, Lightning Bolt i Monkey Sense. Czekaj, czekaj, to jest drugi tier, czyli mogę po niego tak normalnie pójść, spoko. Jak to się zbiera? To jest dopiero też dobre. Dobra, chodźmy tak. Oh my god, ale nie mogę tak nawet zbierać. Ale mi jest żal. Kurde, ja jestem jeszcze napierdzielany przez te... Powiedzcie, że mogę wysłać Moaba, co nie? W 18 rundzie, czyli za rundę.
Kamo. Raz, dwa. <laughs> Bloon Boost. Wygraj to, wygraj to, wygraj to, wygraj to dla mnie, wygraj to, kurde, jest! Oh my god. Oh my god, dziękuję, dziękuję. Kurde, udało się. I'll play. Sorry, stary. Ja mam jeszcze jedną gierkę. W sumie skipnąłbym tutaj, jak dostanę boomera. To wtedy by mógł w sumie pójść w taki fajny late game. Dobra, no i tak patrząc na to, Play with Fire, Bonanza, Free Power Upy, o, ja tam lecę. Będę się tam rozpychał. <laughs> Lecimy, panowie. Oh my god, jestem taki niedowartościowany tutaj. Ja nie wiem, kurde, co tu się gdzie stawia, co się, jakie co i w ogóle. Ja w dwójeczce jestem koks, a tutaj jestem o. Dobra, daj mi boomera. Będę bardzo zadowolony. Battle River. Łódką może tu pójdziemy. Nie, poczekaj. Wywalaj mi z tym. Co to jest? Cards. A ostatnio chyba widziałem to na filmie u Boltrixa. Tę mapę właśnie. Stój! Dobra. Fuck. Darcik jak ciul. A on ma w ogóle 80% win ratio. O! Czyli wygra... Dobra, gdzie tu się co dzieje, kurde? Jak mi się wydaje, że tu... Dobra, czyli to leci tutaj. Postawmy tu ninja po prostu. Seeking Shuriken, Ninja Dyscyplina. Dopiero mogę... Ja chyba tego nie będę pamiętał. On zaczyna od Dartlingana. Proszę bardzo. Dominujący turet w tym. A i balony wyskakują z tamtego rogu, spoko. Dobra, Distraction i... On też ma ninja. I też ma Wizarda, czyli tutaj to jest najbardziej rozpowszechniona chyba dwójka. Tak mi się zresztą wydaje.
Dobra, ja mogę tutaj zapominać o tym. Mógłbym w sumie jakieś te, nie mógłbym. Więc chodźmy po te... Chyba te po lewo to są te zgrupowane, a po prawo są te pojedyncze. A ja mam jedynie chyba takie wrażenie. Ale dobra, Dartling, Ninja, Wizard. Jakbym to widział w Bloonsach dwójce. Ja tu jedyny chilluję na tym. Ale nie mogę tak w 100% chillować. Chodźmy po tego tutaj, czyli co? To będzie Triple Darts. To będzie Super Monkey Fan Club! Ja cię dupię. Czyli oni tutaj dodali Ultra Juggernauta. Spoko. Dobra, ulepszy tutaj Enchanted. Te Triple Dartsy powinny zrobić robotę. Ale zawsze takie, że to nie zrobią. Dobra, więc odpłaćmy się jemu, wyślijmy mu parę czarnych balonów. A zresztą ja powinienem chyba pójść po tego, po Wizarda. Co nie? A, jest Jejsik. Czyli on mógł chyba nie skipnąć tego. Dobra, chodź, wyślijmy mu trochę czarnych balonów. Dobra, Wizard tu będzie... Nie powiem, że idealnie pasował. O, tutaj. I dobra, Intense Magic, Fireball i Monkey Sense. Po Lightning Boltsy nie mogę na razie iść. Dobra, czyli co? Teraz będzie można pójść żółtymi. Ale tu się tak kurczę powoli tę ekonomię buduje. Nie wiem, czy ja dobrze robię, że idę w ekonomię. Kurde, ta gra ma w ogóle tyle lat. I ja w nią prawie, że pierwszy raz gram. Kurde. Jest mi troszeczkę wstyd. Okej, liknął. Chwała Bogu, liknął. Teraz tak. Spike Factory bym normalnie tak przy końcu drogi. Więc co? Postawimy trochę tych, żeby nie chwytało tej drugiej dróżki, spoko. Faster production, even faster production na razie nam się nie przyda. Idziemy ciągle zielonymi. Runda 14, jakie to wy... Ale jaja. Dobra, i co? Możemy w sumie troszeczkę pospamić ninją. Dobra, czy ja tutaj poszedłem też w Distraction? Tak.
Bloons Sabotage, czyli tutaj dodali chyba Grandmaster Ninja. Przy okazji tym? Nie. Czy tak? Czy sticky bomby? A może sticky bomby zawsze były? Kurczę, nie wiem. Tu wiem na pewno. Poczekaj. Darcik, darcik, tu jest darcik, spoko. Long range, Spike Pulta, Juggernaut. Nie! Oni to dodali kuszę! I mistrza kuszy ogólnie, dobra, to jest 18. O, dobra, czekaj, to był Bloon Boost. Masz za karę tymi zebrasami. Ej, całkiem nieźle mu to kurczę ten zabrało życie. W sumie wysłałbym mu Moaba, więc go. Co z tego, że troszeczkę ekonomii stracę. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, nie! To Spike Factory tak oddaje. Dobra, zobaczymy, czy te Tower Boost. Koniec! Nice! Dobra, czyli to oznacza... W sumie rematchujemy, dawaj. Nie, żadnych tych. Dobra, troszeczkę jeszcze ten. Czy my dostaniemy te same te? Nie. Farmyard, o kurde. No poszedłbym w boomera, ale chcę, kurde, jego dostać wylosowanego.
Yes! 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 Yes!
Fuck! Fuck off! Idziemy w late game! 24 minuty żmudnego grania w Bloonsy jedynkę. Ekscytowanie się, że dostałeś boomera. Ale boomer to najlepsza ta jednostka, no to wiesz. Ale to ma range! Dobra. Multi-target, Glade Thrower, Sonic Boom! Okej, czyli to... Czy to można wywalić? Nie można. Prawda? Czyli co? Sonic Boom, czyli Faster Throwing, co nie? Nie kumam troszeczkę tego, ale okej.
Mamy boomera, to jest najważniejsze, kurde. Ale jestem zahypowany. Uwierzcie mi bardzo szczerze. Kurczę, ciekawy jaki on jest tutaj. Może no to będzie takie też trochę nic dobrego i ja się niepotrzebnie hypuję, co nie? Dobra, double boomer. Come on, come on. Aktualnie jest troszeczkę słabo, ale spróbujmy na... Może spróbujemy na to, ale jak on wygląda? No troszeczkę tak z wyglądem, ale nie wygląd jest sam ważny. A on chce chyba odpłacić mi za tą przegraną. Ale to moja wina? Dobra, ej. Tu już troszeczkę niemiło się robi. Ej, nie tym. Jaki bludbus? Co jest, chłopiec? Czekaj, bo... Co? A, on leci różowymi, dobra. Czyli tu mi się nie opłaca nic iść, tylko kurde czerwoną ekonomią? W sumie użyjmy EcoBoosta. A on mi daje jednorazowo tego? O kurde, pana to klasterki z tym. Ale OP. Dobra, czyli co tu Glaive Ricochet i Bionic Boomer. To już wiem, z czego się wzięło Boomer. Ja już chyba wiem, z czego się wziął Boomer. W sensie, nie jestem tak do końca przekonany, ale jestem prawie, że... Dobra, jeden Bloonbus został dupnięty. To w ogóle regen! Regenerujące się te białe. No tu na razie chilluję, ale no... Ja potrzebuję tego. Glaive Ricochet. Starego, dobrego Glaive Ricochet, który nigdy w życiu według mnie chyba się nie zmieni. Czy Bionic Boomer jest jednak... <laughs> Bionic Boomerang! Dobra, bo on się zdenerwował. No bądźmy szczerzy, kto by się... Glaive Lord, o 4,5 tysiąca. Dobra, kurde ta.
Dobra, i potrzebuję tego Bionic Boomeranga. No nazywajmy rzeczy po imieniu, ok? I tu pewnie będzie Turbocharge zamiast Permacharge'a. Czy ja jestem ten? Turbocharge. Dobra. Nie, nie, w sumie tutaj nawet całkiem Turbocharge w sensie Bionic Boomerang wygląda. On. Of course, on jest zdenerwowany, co nie? Kurczę, czy ja to wybronię, czy to w sensie będzie Blue Boost! Are you fucking kidding me? Dobra, no i byłeś zdenerwowany, no i co ci to dało? I tu w ogóle można ten reportować. No dobra. Jaram się troszeczkę tym. Dobra, no. Jaram się troszeczkę tym, jakbym grał w to pierwszy raz, ale no muszę moją reakcję pokazać. Tak więc co, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Jeżeli się spodobało, zostawcie ocenę w postaci łapki w górę. Jeżeli jednak nie, oczywiście ocenę w postaci łapki w dół. Zostawcie suba, żeby być na bieżąco z innymi materiałami. Pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się, cześć. Jak ten boomer wygląda, to mi się naprawdę podoba.